Witam na przeglądzie w sklepie Action. Dzisiaj zobaczycie nowości, dekoracje, ozdoby i akcesoria, jakie niedawno pojawiły się w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Przejdźmy zatem do przeglądu i przyjrzyjmy się tym wszystkim nowościom. Taka świeca zapachowa w szklanym pojemniku z pokrywką kosztuje niecałe 18 zł. W zielonym pojemniku ma zapach drewna cedrowego. W pojemniku w odcieniach koloru pomarańczowego, wanilii, karmelu i anyżu. W pojemniku w odcieniach koloru czarnego ma zapach herbaciany i ziołowy. Są również takie świece zapachowe w kilku różnych zapachach. Każda kosztuje niecałe 9 zł. Świeca widoczna teraz ma zapach różowej piwonii i liczi. Ta po środku różany i migdałowy. Ta po prawej pachnie dzikim hibiskusem. Wśród tego rodzaju dekoracji są także świece LEDowe w zestawie po 4 sztuki za niecałe 17 zł. Wybierać możemy pomiędzy różnymi kolorami takiego rodzaju świec. Oświetlenie działa na baterie, które zawarte są w opakowaniu. Tak wyglądają następne nowości, które kupić możemy w sklepie Action. Sztuczne rośliny w doniczkach aloes i agawa kosztują niecałe 30 zł. Każda taka dekoracja łącznie z doniczką ma wysokość 32 cm. Poza tym jest też sztuczna palma w doniczce w kolorze złotym. Kosztuje niecałe 35 zł. Dekoracja taka jak ta ma wysokość 38 cm. Wśród dekoracyjnych sztucznych kwiatów znaleźć możemy również okrągłą zawieszkę za niecałe 9 zł. Zawieszka na metalowym pierścieniu dostępna jest w kilku kolorach i wzorach. I jeszcze jedna nowość w sklepie Action to ta właśnie stołowa lampa LED. Całkowita wysokość takiej lampy to 36 cm. Lampa ma możliwość wielokrotnego ładowania przez kabel USB typu C. Ma 4 stopnie ściemniania i świeci się do 6 godzin. Świeci światłem o mocy 120 lumenów. Kosztuje niecałe 39 zł.
W sklepie Action kupić możemy także zestaw kwadratowych talerzy różnej wielkości. Serwis z białej porcelany kosztuje niecałe 180 zł. W skład zestawu wchodzi 18 talerzy, po 4 talerze każdej wielkości. Najmniejszy deserowy talerz ma wymiary 16 i 16 cm. Średni talerz śniadaniowy ma wymiary 21 i 21 cm. Wymiary największego z talerzy to 25 i 25 cm. Wśród rzeczy kuchennych znajdziemy wagę elektryczną za niecałe 20 zł. Waga ze szklaną płytką dostępna jest w różnych wzorach. Ma cyfrowy wyświetlacz, działa na baterię. Maksymalna nośność wagi to 5 kg. Ma funkcję przeliczania gramów na mililitry. Pozostałe informacje widoczne są na opakowaniu. Jak już wcześniej wspomniałam, wybierać możemy pomiędzy różnymi wzorami takiej wagi. Jest także nowy zestaw zawierający 3 patelnie o różnej średnicy. Cena zestawu to niecałe 120 zł, nadaje się na wszystkie źródła ciepła. Najmniejsza patelnia ma średnicę 20, średnia 24, a największa 28 cm. Każda ma ceramiczną, nieprzywierającą powłokę. Niecałe 8 zł kosztuje zestaw zawierający dwie podkładki pod talerz. Podkładki wykonane są z tworzywa sztucznego, mają wymiary 30 i 45 cm. Dostępne są w tym samym wzorze i kilku różnych kolorach. Jest także zestaw zawierający 3 ściereczki bawełniane za niecałe 17 zł. Każda ze ściereczek w zestawie ma inny wzór i wymiary 50 i 70 cm. Zobaczmy teraz na wszystkie dostępne zestawy takich ściereczek kuchennych. Są także bawełniane ściereczki kuchenne o wymiarach 50 i 70 cm. Niecałe 12 zł kosztuje zestaw trzech w takich samych wzorach. Takie jak te bawełniane również mają wymiary 50 i 70 cm. Komplet kosztuje niecałe 14 zł. Każda z trzech ściereczek w zestawie jest w kratę. Zobaczmy na dostępne zestawy.
I jeszcze jedna wśród nowych rzeczy w sklepie Action. 34 zł i 99 groszy kosztuje kamień do pizzy o średnicy 33 cm. Zestaw zawiera także nożyk do krojenia pizzy. Kamień nadaje się do piekarnika, do pieca i na grilla. Jest także metalowa szafka ścienna do samodzielnego złożenia. Dostępna jest w kilku różnych kolorach. Szafka wykonana jest z metalu i płyty MDF. Ma wysokość 68, szerokość 78 cm. Każdy z regałów szafki utrzymuje rzeczy o wadze do 20 kg. Cena takiej półeczki to niecałe 85 zł. Nowością w sklepie Action jest także pluszowa zasłona. Dostępna jest w dwóch kolorach, kosztuje niecałe 50 zł. Ma wymiary 140 i 260 cm. Zasłona ma 8 pierścieni w kolorze srebrnym. Opakowanie zawiera jedną sztukę. Tak wygląda tego rodzaju zasłona w jaśniejszym kolorze. A oto następne nowości. Puszyste poduszki ze wzorem za niecałe 23 zł. Każda z poduszek ma wymiary 30 i 50 cm. Wzorzysta jest po jednej stronie. Poszewki poduszki nie można zdjąć. Materiał, z jakiego są wykonane, to poliester. Jest także pluszowa poduszka na krzesło. Taka jak ta ma wymiary 38 i 38 cm. Dostępna jest w trzech kolorach. Kosztuje niecałe 18 zł. Każda z poduszek wykonana jest z poliestru. W sklepie Action kupić możemy również plastikowe, antypoślizgowe organizatory różnej wielkości. Niecałe 2 zł kosztuje najmniejszy z nich. Ma wymiary 9 i 9 cm. Nieco większy jest prostokątny. Na opakowaniu widać przykładowe sposoby zastosowania takiego organizera. Ten ma wymiary 23 i 9 cm. Kosztuje niecałe 4 zł. Jest także nieco większy prostokątny organizer o wymiarach podanych na opakowaniu. Taki jak ten kosztuje 4 zł i 49 groszy. Niecałe 4 zł kosztuje ten o wymiarach 16 i 16 cm. Największy prostokątny kupić możemy za niecałe 6 zł.
W sklepie Action kupić możemy także proszek do prania białego i kolorowego. Cena proszku wystarczającego na 120 prań kosztuje niecałe 44 zł. Wybielające chusteczki do prania z odplamiaczem kosztują niecałe 9 zł. Do wyboru jest także kilka odświeżaczy do prania. Odświeżacz po prawej stronie kosztuje niecałe 7 zł. Opakowanie ma pojemność 500 ml. Widoczny po lewej stronie ma zapach świeżej bawełny. Opakowanie ma również pojemność 500 ml. Kosztuje niecałe 8 zł. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.